No siemanko, witam w drugim odcineczku z łazienki. Dzisiaj zaczynamy rureczki. Przed nagrywkami sobie zrobiłem tutaj do prysznica, przygotowałem sobie tą, nie wiem, puszkę podtynkową do regulacji wody i ciśnienia. Tam będzie zamontowana deszczownica. Jeszcze sobie tutaj przygotowałem do umywalki. Maszynka do rurek się grzeje. Rurki są, także no mam nadzieję, że coś z tego będzie, coś z tego wyniknie. Czy mi się maszynka nie rozgrzała odpowiednio? Dam Was może na statywik. Już ogarnąłem sobie, żeby w ogóle ustawić sobie jeszcze bardziej szeroki kąt <laughs> do nagrywania, żeby było to przyjemniejsze dla Was do oglądania, żebyście więcej widzieli. A Ty, drogi widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zostaw subika, łapkę w górę. Wesprze mnie to, lecimy po 1000 subskrypcji. Wracamy do formatu nagłówkowego, w sensie, że jesteście na mojej głowie. I ja zacząłbym sobie tak na rozgrzewkę od tych dwóch wyjść. Tu tędy będzie wychodziła woda i potrzebuję sobie zrobić dwa takie, zaraz Wam zademonstruję. Wychodzi rura, przychodzi zawór, trójnik, który idzie na umywalkę. Na górę przychodzi jeszcze jeden trójnik, który potem idzie sobie na tam aż do prysznica i tutaj zimna woda do kibelka. Także no troszeczkę zabawy będzie, ale tak jak mówię, na rozgrzewkę możemy zacząć właśnie od tego. I tak tego nie skręcę, nie skleję tak ze sobą, tylko muszę sobie i tak tutaj dociąć małe kawałeczki rur. Także bierzemy nożyce. Także takie malutkie kawałeczki dosłownie, bo też nie mogę szaleć z wysokością, bo to jest bezpośrednio przy wannie. Także tak, tu sobie tniemy taki oto fragmencik. Musimy go, tu mam do 20, o kurde, tu tak. Tu mam właśnie do 20 przygotowane i do 16. Plus mam taki, że już to kiedyś robiłem, także wiem, jak to zrobić. Nie robię tego pierwszy raz. I czekamy tak około do 10 sekund i ładnie ze sobą zgrzewamy. Najlepiej tak, żeby to jeszcze było w linii prostej. No w pionie, żeby to mniej więcej było, nie wiadomo, to się delikatnie podda, ale dobrze, żeby to było w pionie. Zobaczcie, wszystko kupowane w tym samym sklepie, a już totalnie inne te. Z tej samej półeczki, nie? Z tej samej półki, a już ta sama firma, a już inne. O, to już ostygło, to możemy lecieć z tym. I teraz tak, tu będzie wychodził zawór. Tak. Zawór leci. A, zdupcyłem to trochę. Muszę sobie to Pozamieniam to miejscami, bo jednak chyba wolę, żeby to było u góry, żebym sobie do siebie mógł pociągnąć i żeby zamknąć zawór. Także tak, to robimy tak. To robimy tak. Teraz mamy to. Potrzebuję to zgrzać z tym. I tu zrobimy sobie odejście. Najpierw pójdziemy, żeby być po prostu niżej. Co jest grane? Coś znowu spierdzieliłem. Co? Przecież dobrze to miałem, to co ja zrobiłem? Ja to wkręciłem z powrotem tak samo jak miałem.
Główka pracuje, nie?
Ja pierdzielę. Czyli to ma być tak, no, że jak sobie to pociągnę do siebie, to mi się wyłączy woda. Odejście w stronę wanny, znaczy w stronę tam rogu, czyli polecimy, na razie sobie go zamknę, czyli polecimy tak, czyli tu muszę, no szkoda, że nie ma tutaj też tych kresek, czyli mniej więcej tak muszę lecieć. Dobra, jakoś to sobie ustawimy. Ale nie pociesza mnie fakt, że muszę znowu jechać na sklepy, kurde, a tak długo stałem przy tych półkach z rzeczami i się zastanawiałem, czy wszystko mam, a się okazuje, że jednak nie mam. 8-10 sekund. O kurwa, dobra. I to ma iść tak, tam. I sobie w sumie, o, tu mogę sobie na równo z tym to zrobić. A tutaj nie mam się czego <laughs> trzymać w sumie. Kurde, jak to będzie działać i to będzie szczelne. Nie, no musi być szczelne. W sumie dlaczego by to miało mi przeciekać? Historia ta sama. To tutaj. Dobra. Śmiało można to sklejać. To jest tak, ten kątownik teraz pójdzie tutaj. Będzie odejście w ścianę i do umywalki, zimna woda. Nie wiem, czy jeszcze zimna woda będzie tu, czy tu, także też tego nie chcę montować, tego tutaj w podłodze i tego tam klinować, bo na to będą nakręcone wężyki z wanny. Dobrze mówię? Chwila. Mamy tak. Mamy to. To, teraz tu. Tak, do tego potem przyjdzie kolejny kawałek rurki i to przyjdzie na górę i tu będzie przykręcony wężyk z wanny do wody. Kurde, dobra, już to ogarniam, także gitara. Tu mam teraz fajnie jak się trzymać, bo mam te kreseczki. Także to już ostygło w miarę. Tak. Tak.
I ciach. Kurde, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Jakie to jest takie... Niby to są rzeczy, których nie widać po całym remoncie, ale no cieszą gębę, że już za niedługo nawet wodę tu będę miał. Najważniejsze, żeby zrobić tylko łazienkę. Potem, jak już jest łazienka, to już jest luźno. To zgrzewam z tym. No i teraz ostatni element układanki, czyli łączymy wszystko w całość. Wyciągamy i zgrzewamy. Jeden taki mamy gotowy. No kurde, no zirytowało mnie to, że takich dwóch mi brakuje, także no do sklepu mam niedaleko. Zrobię całą zimną wodę, tak całą, całą. Polecę zimną, do umywalki. O, zrobię sobie zimną wodę do umywalki. Gdzie przychodzi zimna, gdzie przychodzi ciepła, czyli to jest H, a to jest C. Dobra, zimna woda przychodzi tutaj od boku. Dobra, chyba tyle. Taka dziura starczy. Tutaj sobie wyjdę. To mamy, to mamy. I teraz tak. <laughs> Teraz tak, to będzie sobie tutaj. I do tego potrzebuję zrobić sobie, bo to będzie tutaj. Czyli tak, tak. Czyli na 20 cm tnę rurkę. To bym wolał zgrzeć na samym końcu. Tylko doprowadzę te rurki, bo te mówki z tymi gwintami, one są bez możliwości kręcenia. Także ja je na samym końcu, a ja to w ogóle... Ja pierdzielę, ja tu muszę to wyciąć, bo ja tego tu... Co ja to zrobiłem? Kurna. Czyż ja nie wziąłem pod uwagę tego? I co, ja muszę jakieś takie... Nie, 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 proszę Państwa. Czegoś takiego nie będę robił. Nie ma szans. Dobra. 90 stopni. A i teraz za długo sobie to przytrzymałem i strasznie miękkie to jest. Dobra. Jasny gwint, coś mi tu nie pykło, no. Źle to wyczegowałem. No bo przecież ja tu nawet też muszę sobie wyciąć. Tutaj, no bo mi to nie... To mi tutaj nie spasuje. To już mogę wywalić. No bo nie, no bo nie mogę tego wywalić, bo jeszcze tu będę musiał to wkręcić. Czyli tu całkiem to muszę... Okej, to muszę całkiem wywalić, tutaj wyrąbać, żeby mi się to tutaj zmieściło. Tak samo tutaj to. Dobrze, że takie kwiatki wychodzą teraz, a nie jak już by było wszystko odmierzone idealnie. No to tylko teraz tak. Jak ja sobie to wsadzę tutaj, to to będzie dotąd, nie? Czyli ja jednak będę musiał tak czy siak tą rureczką wyjechać trochę. Ten profil mi tu zawadza. Ja go muszę wyciąć. Będę się musiał tego profilu pozbyć.
Panie, pięknie! Fajnie się wkręca. Nie będę robił tędy rurki, tylko sobie zrobię tutaj taki, no, tu do tyłu od razu. Szkoda, bez sensu tutaj tą dziurą jechać, robić tutaj jakieś te wygibasy. Będzie teraz tak. Tu będzie jeden zakręt, tu będzie drugi zakręt, tu będzie trzeci zakręt. A tak to by było tylko jeden, drugi i ten taki zawijas tutaj. Wiecie co, ja sobie tutaj podziałam, porobię sobie tutaj z tą zimną wodą. Jak zdarzy się coś ciekawego, no to Wam po prostu dam znaka. Odpalę się wtedy na wideo. No bo tu nic skomplikowanego w tym grzaniu rurek jednak nie ma. Wystarczy po prostu dobrze ruszyć głową i pomyśleć. Także widzimy się w update'cie kolejnym. Update'ik z tego, co już jest zrobione. Tutaj mamy to już wszystko przymocowane. To musiałem odkręcić, bo jednak nie byłem w stanie tego tutaj zgrzać. Także to musiałem wykręcić, zrobić to tutaj tak w powietrzu, żeby to <laughs> przykręcić. Wkręcić to na nowo, to też już jest wkręcone. Wkręcam to na te włosy i na szmar. Tam idzie jak idzie. Tutaj mamy już ten teges tak delikatnie przyblokowany takim czymś. Tam chyba jeszcze sobie gumę tutaj wsadzę, żeby to było bardziej sztywne. Tutaj to tak starczy, tu jeszcze trzeba czymś mocniej po prostu to zaklinować. To musi wchodzić tak niestety pod skosem, no nie podoba mi się to trochę, ale musi to wchodzić pod skosem z tego względu, że tam jest pręt, trafiliśmy i to tak ze skosa wchodzi i też mi to delikatnie tutaj to naciąga. Także ja lecę teraz z wodą na prysznic i do WC-tu i widzimy się później. Jesteśmy już dnia następnego. No nie ukrywam, nie obyło się bez małych komplikacji. A mianowicie zamiast 20 jechałem wszystko 16, a miałem jednak jechać wszystko 20, także nie dogadałem się po prostu z tatą. Pojechałem do sklepu, wymieniłem towar. No jestem może tak w plecy jakieś, nie wiem, 5 dyszek. Aczkolwiek to nie jest to tragedia, bo zimna woda tutaj do umywalki zostanie na tej 16. Ciepła woda do umywalki też poleci na 16, bo tu jest jednak malutki kawałek, to nie ma tragedii. To będzie trzeba przerobić, żeby tutaj wstawić trójnik, który ma też tutaj wyjście na 20. I tu już sobie wszystko jadę 20. Musiałem też jechać do Do sklepu po rurkę 16, bo oddałem wszystkie, ja miałem jedną zostawić, ale przy okazji, jak już tam byłem, to dobrze się stało, bo nie miałem wejścia do WC-tu, także też nadrobiłem zakupy. Wszystkie elementy już mam. Tutaj sobie idę teraz zimną wodą do prysznica. Potem Wam pokażę też, jak nawijam te pakuły. Tata też mi pokazał właśnie, jak to się robi. Zabieram się do dalszej pracy. Tu już mam na podłodze taki elemencik gotowy, który będzie właśnie tam w ścianie. Muszę go w te dziurki, przez te otwory, a tu no, nie widać. Tu sobie zrobiłem otwory w profilach. Muszę go tam przecisnąć. Jednocześnie teraz jeszcze sobie zamontować rurę do WC-tu 16 i no spróbować potem to połączyć. No i tak naprawdę tu jedynie będzie miejsce, trzeba będzie to przerobić, tu będzie miejsce, gdzie będziemy musieli już to we dwóch połączyć, bo w pojedynkę takie rzeczy jednak się, no gównianie się takie rzeczy w pojedynkę robi, zwłaszcza tą maszynką. Załączę sobie ją przy okazji. Także ja lecę dalej, nie zatrzymuję się. No dzisiaj mam trochę jakoś tak, jak już wymieniłem ten towar, to trochę tak energia do mnie odżyła, ale jak już tata mi powiedział, że mam go jechać wymienić, to no odechciało mi się po prostu. Ale no, lecimy dalej. Kolejna informacja. Musiałem sobie zamontować tutaj ten geberit, ustawić nóżki na odpowiednią wysokość, także no ładnie się tutaj wszczelił w ten mój stelaż. To, co budowałem. I teraz muszę sobie zrobić tak. Tutaj wejść rurką, tak jak mam już de facto zrobione to obejście. Tutaj do góry pociągnąć i tu sobie tym otworem wejść do środka. No, taki po prostu zastrzyk informacji chciałem Wam przekazać. No i lipa, prąd mi wyłączyli, także muszę czekać po prostu, aż go z powrotem włączą. Także nie wiem, pójdę sobie po prostu zrobić przerwę. Właśnie przed chwilą miałem przerwę. No nic, wszystko wyłączone. A bez prądu, światła, maszynki do grzania rurek, no to nic nie jestem w stanie, no niestety już wykombinować, także idę sobie znaleźć jakieś zajęcie na ten czas. Oj, oj, no nic. A jeżeli chodzi o nawijanie tych pakuł na gwinty, no to ważna rzecz, muszą być poszczępione. Jeżeli nie macie poszczępionych fabrycznie, to wystarczy przejechać parę razy jakimś płaskim elementem po tych gwintach, czy tam brzeszczocikiem. Tata pokazał mi to w następujący sposób.
Wysuwam sobie kawałek tego puklu, tych włosów i nie zaczynam od początku sobie ich tak zawijać, tylko przyłapuję tutaj w jednym miejscu i resztą włosów zaczynam owijanie dookoła, kawałek po kawałku. Ważne, żeby pamiętać o tym, że trzeba zawijać w stronę, w którą się wkręca, czyli kręcimy w prawo gwintem, no to zawijamy w prawą stronę. I jak już dojdziemy do pewnego takiego momentu, gdzie nam się spotkają te dwie końcówki ze sobą, zbieramy je razem do kupy i kręcimy do końca. Całe włosy mamy już zawinięte. Troszeczkę smaru i również tym smarem lecimy dookoła. W tą stronę, w którą będziemy wkręcać. Trzeba o tym pamiętać. Przygotowany gwint już jest gotowy do wkręcenia.
A więc tak się już prezentuje cała instalacja. Jeszcze tylko muszę kupić taśmę taką uszczelniającą, żeby tę izolację połapać. Zimną nie musiałbym robić, ale potrzebna była darmowa przesyłka, to do zimnej wody też izolację zakupiłem. Tak już się to prezentuje w całości. Tutaj o proszę, do umywalki wychodzą z podłogi dwa zawory. Ciach. Tutaj odejście do geberitu. Wchodzi sobie, to już jest na gotowo zamontowane, tak jak i rura odpływowa z WC. Także ja sobie to na dniach dokończę. Chodzi tylko o zawinięcie tego taśmą, tego otulin. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.